Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj mamy 8 marca, godzina 19:39. Czytając komentarze od Was, zrozumiałam, że musimy poważnie porozmawiać. Znów. Ale przede wszystkim chciałabym złożyć życzenia z okazji Dnia Kobiet wszystkim kobietom oglądającym mój kanał. Niestety pozytywna część tego nagrania się skończyła i dalej rozpoczyna się negatywna część, niech będzie tak. Dla kogo teraz nagrywam, nie wiem, bo jak to się mówi, mądra osoba wszystko rozumie, nawet jeśli nic nie mówić, nawet jeśli nic nie tłumaczyć, ale spróbujemy porozmawiać. Jeśli powiedzieć krótko, jeżeli nie krótko, to oglądajcie dalej. Oczywiście przed chwilą ja nic złego do Was nie powiedziałam, bo mam pewne zasady w życiu, nigdy nie obrażę osoby, której nie znam w rzeczywistości. Przecież nie wiem, jak pan czy pani ma na imię, gdzie pan pracuje, gdzie pan mieszka. Widzę tylko, że jakiś tam Smile 4529 pisze do mnie i tym podobne. Widzę tylko to. Zacznę od tego, że z góry przepraszam, bo nie jestem przygotowana do nagrania, po prostu włączyłam komputer, zaczęłam czytać, no i widzę, że trzeba odpowiadać tak, dlatego nie mam mikrofonu. To jest takie nagranie na szybko. Najbardziej popularny komentarz o tym, że ja milczę. Twoje milczenie to jest zgoda z tym, co się dzieje teraz. Czemu siedzisz? Idź z kartkami, z flagami i krzycz. W dużych miastach, takich jak w Moskwie, w Petersburgu, już ludzie krzyczeli. I krzyczą, i wczoraj krzyczeli, i dzisiaj krzyczą. Czemu jeszcze nic nie zmienili? Mam pytanie. Oczywiście można nagrać 1000 filmików, gdzie będę mówiła, że jestem przeciw, opowiadać o tym, jak płacze moja rodzina, która tam mieszka, której nie mogę, nie jestem w stanie, nie możemy wszyscy razem im pomóc. Można o tym nagrywać, będę miała milion subskrybentów. Ja robię to, co może coś zmienić. Ja widzę, że są ludzie, czyli uchodźcy, potrzebujący pomocy. Właśnie Krym też przyjmuje uchodźców z Ukrainy, Ukraińców, którzy mieszkają bliżej do nas niż do was. Tak samo i Polska przyjmuje. I też pomagacie. I tutaj też pomagają ludzie. I w tym zakresie ja mogę działać. Ale jeśli ja będę cały czas nagrywać tra-ta-ta, la-la-la, ono nic nie zmieni. Ja nie rozumiem tego, jak wy tego nie rozumiecie, że ono nic nie zmieni. Nikogo nie pytali, chcecie czy nie chcecie. Razem z innymi blogerami nagrywałam odcinek Siła tkwi w jedności. Tak, tutaj wam pokażę, jak on wyglądał. Tak samo miałam taki odcinek na moim kanale. Teraz liczy się każda minuta. Powiedziałam, dziękuję, że jestem bardzo wdzięczna wszystkim, kto bierze udział w Tym, żeby komuś pomóc, obcym osobom. Dodałam linki różne też do pomocy. Ja wiedziałam, że ja mogę coś zmienić, coś dodać swojego. Niech ta pomoc będzie tylko kilkom osobom, ale to już będzie pomoc. Tak samo tutaj ja widzę, jak i co można robić i co robię, ale o tym nigdy nie będę krzyczała, że ja tutaj pomagam komuś, komu to potrzebne. To nic nie zmieni. Nawet jeśli ja będę o tym krzyczeć, że jestem taka ładna, taka dobra, taka o, dziewczyna, kobieta. Kilka dni temu ja dodałam odcinek, a nie jakie kilka dni temu, wczoraj, 7 marca. Tutaj zobaczcie jeszcze, pokażę Wam, jak to działa. Tutaj jeszcze mam odcinek na przykład, którego jeszcze nie widzieliście. Cudzoziemiec nie potrafi tego powiedzieć po polsku. Dodałam 24 lutego, ale nie opublikowałam. Nagrywałam ten odcinek jeszcze na początku lutego, ale jakoś tak, no nie opublikowałam. Tak samo ten odcinek ja nagrywałam w lutym, 2 tygodnie temu. Dopiero po rozpoczęciu. Jeszcze nie wiedziałam, co będzie jutro, pojutrze. Chciałam podzielić się z tym, jak ja radzę sobie, co ja robię, jak odłączam się i tym podobne. I zaplanowałam publikację na 7 marca. I zapomniałam zmienić, bo szczerze mówiąc, ja nie chciałam nic publikować, bo ja nie chciałam wchodzić i czytać ten negatyw, bo i tak jest bardzo źle. I też teraz ja nie chcę wywołać jakieś emocje u swoich widzów, opowiadać o tym, że ktoś tam ma rodzinę, ktoś nie może porozmawiać spokojnie z tamtą rodziną na Ukrainie na przykład, bo każda osoba na Krymie ma kogoś bliskiego na Ukrainie. Matka ma córkę czy syna, kto tam studiował na przykład, później został i tym podobne. Nie będę tłumaczyć. Tak samo i moja rodzina. Też mamy w niektórych miastach. Nie pamiętacie, jak jeden pisarz polski napisał do mnie list do Katiuszy, gdzie okazało się, że byłam winna we wszystkich wydarzeniach historycznych związanych z Polską, Ukrainą. No a teraz wszystko się zmieniło, jak widzimy. Bo ktoś robi tak i manipulacja się udaje. Tak sobie myślę. Jeżeli ktoś pisze do mnie, że ja kasuję komentarze, nie myślicie, że ja siedzę tutaj non-stop w komputerze, raz na dzień tylko włączam i odpowiadam od razu jakiejś tam ilości osób. Ja nie kasuję komentarzy, ponieważ ja od razu blokuję osób, bo ja widzę, że ta osoba nie jest w stanie zrozumieć, o co chodzi tutaj na tym kanale, o czym chcę powiedzieć, o czym mówię, o czym milczę. Jeżeli piszecie do mnie, dlaczego skasowałeś mój komentarz, no to jest niemożliwe, bo to nie jest moja polityka. Wszystko w porządku, odcinek jakby nic złego nie wydarzyło na Ukrainie, a przecież na południu mocno nieprzyjemna atmosfera. Tutaj oglądam różnych blogerów z Ukrainy, na przykład to jest bloger, którego oglądam jeszcze z czasów zamieszkania w Polsce. Ma nazwę Sawieli Ad, jest Ukraińcem i tam się urodził.
I mieszka, i matka też mieszka razem z nim. On tam pracuje i nagrywa. I na przykład dodał odcinek 2 godziny temu, 21 godzina temu. Uśmiecha się. Ja też oglądam Ukraińców. Jestem bardzo zdziwiona, że nie dostaję, chociaż i mam też oglądających z Ukrainy, Ukraińców. I ja nie dostaję tyle negatywnych komentarzy w porównaniu z tym, ile ja dostaję właśnie od Polaków. A właśnie tutaj też chciałam pokazać Wam ten odcinek. Weronika Szusz, jak sobie radzić z emocjami związanymi z wojną. To koniec, ja nie żartuję. To też bardzo dobry chłopak, bardzo ciekawy, mądry. Gdybym miała możliwość tak pięknie rozmawiać po polsku, <laughs> powiedziałabym to samo. On po prostu mówi to, co ja myślę. No idziemy dalej. Zobaczcie, niestety uważam, że w obecnej sytuacji wrzucanie takich oderwanych od rzeczywistości filmików jest co najmniej niesmaczne. Cały świat, a szczególnie Polacy, spogląda na Ukrainę, a Katiusza pokazuje swoje obrazy.
Różni się nasze poglądy na życie z tą osobą. Przecież ja nie tańczyłam. Nie miałam... Chyba było widać, że ja nie mam humoru, nie? W ogóle moje pojęcie solidarność, ono jest inne. I ono nie wyraża się w tym, że ja przestanę teraz jeść, przestanę spać, przestanę pracować, malować. Moja solidarność, ona wygląda inaczej. I o tym nigdy nie będę chwalić się. W takim razie ja też mam pytanie do tej pani, bo to chyba kobieta, patrząc na zdjęcie. Dlaczego ta pani wchodzi na YouTube, to jest platforma rozrywkowa przede wszystkim. Dlaczego ona tu wchodzi? Chociaż nie zgadzam się z tym, że mój filmik był rozrywkowy. Ja pokazałam, jak ja odłączam się od tego wszystkiego. Bo to jest bardzo aktualny problem teraz, psychologiczny.
Jeśli wokół dzieje się wiele, ale nie masz na to wpływu, zajmij się tym, na co wpłynąć możesz. O, to właśnie to, o czym ja mówię. No to też już widzę coś niedobrego, nie? Ładnie opowiadasz o malarstwie, jakie obrazy namalujesz dzisiejszego Kijowa. No zaczyna się. No co, no to jest... Co to jest? No proszę, malujcie sobie, malujcie co chcecie. Różne rzeczy możecie namalować, kogo chcecie. Do czego to mój kanał? Nie, z taką osobą już nie mamy żadnej wspólnej rozmowy. Tak. Robię źle, prawda? A kto myśli inaczej? Pokażcie osobę, kto myśli inaczej. Jesteś naszym wrogiem do momentu, póki nie staniesz przeciw ruskim nacistom. Musisz to zrobić, jeśli chcesz mieć czyste ręce i dobre serce, w innym wypadku jesteś okupantem. No dobra, to zaraz w swojej pusteli wyjdę z kartką. Co zmieni to? Do kogo? Nawet jeśli pojadę do stolicy.
Blokuję, ja przepraszam. No znów, kanał już nie wystrzałowy. Jego celem jest przykryć tragedię Ukrainy, matek, dzieci i starców i wszystkich ludzi na Ukrainie. Tak, na pewno. Twoje prawdziwe hobby to propaganda, która ma odwrócić uwagę od tragedii na Ukrainie. Scarlett, co to jest? Czy to jest to? Nie jestem lekarzem. No, z wielkim szczęściem ktoś tu odpowiada, że Rosja odłącza się od globala, będzie w Runecie, bez YouTube. To jest takie szczęście. Zna Polski, niech wyjedzie. W Polsce ona zostać uchodźcą polityczną, dostałaby azyl, ale musi udać do ambasady, dostanie. Nigdy nie zrozumiem osoby, która zostawia swoich rodziców, małego brata i wyjedzie. Odkleiłaś się na maksa w obecnej sytuacji. Odkleiłam się. A jak to odklejanie wygląda? A może to efekt sankcji Kremla, czyli 15 lat za mówienie prawdy? Mogę to zrozumieć, ale zawsze można milczeć, niż stać się szafarką. A wszystko ładnie, pięknie, ale to nie czas na to. A dlaczego pan to ogląda? Co pani powie o tym, co dzieje się w Charkowie, Mariupolu, Kijowie, gdzie ludzie nie mają prądu i wody, umierają ludzie? Jak Ukraińcy odłączyli Krymianom prąd, to też płakałeś? To było zimą, nie było prądu, nie można było włączyć gazu na przykład, bo ogrzewania w domu ja miałam tak, że musi być prąd, ogrzewanie gazowe, ale prąd musiał być. No i co, miałam 55 kołdr, spałam w rajstopach, w spodniach. No to też takie miałam. Ja nie mam ani do kogo pretensji. O, Sabina znalazła brata i na szczęście bardzo dobrze. Doskonale usuwasz komentarze, które nie pasują do twojego obrazka. Skąd my to znamy? Nie, nie usuwa, to inni je zgłaszają, na przykład ja, a ty nie siedź. O! Na YouTube nie oglądaj filmików i nie trać swojego czasu na oglądanie obrazów, skoro na Ukrainie jest wojna, tylko spożytkuj swój czas lepiej. Nie bój się, twoje też znikną. Na pewno znikną. I właśnie tutaj wchodzimy do tego rozdziału, gdzie zobaczymy. YouTube nie może pozwolić mnie to publikować, bo już w tym rozdziale na sprawdzaniu znajduje się. I zobaczcie, co pisze. No jak ja mogę to zostawić? Ja podpisywałam umowy z YouTube i bardzo dobrze czytałam warunki. Ja nie mogę takich rzeczy zostawiać. Dzieci, starcy, no rozmawiać o malowaniu. Oczywiście najlepiej oglądać filmiki na YouTubie, tak? Oczywiście najlepiej.
Rozmawiać na te tematy, siedząc w domu. Oczywiście, nie mając krewnych na Ukrainie, żadnej osoby bliskiej nie mając, można najlepiej zostawiać takie komentarze. Oczywiście. Cudowne. Cudowne, że pan potrafi nie dostrzegać tego, co dzieje się na świecie. Nic więcej nie powiem chyba. Czy nadal opłaca się uczyć języka rosyjskiego? Język wroga trzeba znać. Już myślałam, że odciął dostęp do informacji, w tym i do nas. Brawo, w dziesiątkę. To wszystko takie wesołe. Można pocieszyć się. Może by tak zrobiła, zrobić coś dla świata i przekazać swoim znajomym, co się dzieje na świecie. No a czemu wilk nie zrobi coś dla świata? Proszę pani, po tym, co Rosja zrobiła Ukrainie, jako Rosjanie będziecie przeklęci na pokolenia. A ja właśnie widziałam wczoraj komentarze, napisali, że mam nadzieję, że twój brat już nie żyje. Mam nadzieję, że twojego męża już nie ma. Mam nadzieję, że twój tata martwy. Czy to jest jakaś choroba? Czy jak? Jak ja muszę na to reagować? Przestańcie pisać do mnie na te tematy. Ja nigdy nie będę nagrywać i pokazywać tych rzeczy.
Jak widzicie, można do samego rana czytać komentarze, odpowiadać na ten negatyw. I skutków nie będzie. Niestety. Nic nie będzie, nic nie zmienimy. Nie mamy wpływu na to. Ani ty, ani ja. I to jest prawda. A takich rozmów pustych ja nie chcę robić na tym kanale, bo na razie ja mam więcej pytań niż mam odpowiedzi. No i na samym końcu oczywiście ja powiem tylko jedno, że ja życzę wam tego samego, co wy życzycie mnie, tylko o 2 razy więcej. Dobro, dobro. Zło? Nie chciałabym życzyć zła. Ale nie rozumiem, czemu uważacie, że macie prawo pisać o tym, że mojej rodzinie życzycie śmierci. To jest najgorsze. Właśnie to jest najgorsze.